Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Konfrontacja Audi A trzy. Tą Audi możecie już kojarzyć z mojego kanału. Jest film w formie wywiadu z właścicielem. Możecie sobie odpalić, tutaj wyskoczy Wam karta e, oraz link będziecie mieli w opisie. E, Co to jest w ogóle za samochód? Tytułem takiego krótkiego wstępu. trzy dwa wolnosące V R sześć, to dodatkowo uturbione. Moc podwojona, ponad pięćset koni, sześćset dwadzieścia niuta na dzień dzisiejszy generuje ten samochód. A my sprawdzimy, jakie czasy ma zero sto oraz pojedziemy do Niemiec i sprawdzimy sto dwieście. Jesteście ciekawi? Zapraszam Was do oglądania. Przed rozpoczęciem materiału bardzo serdecznie chciałbym Was zaprosić do wsparcia mojego kanału na stronie Patronite. Założyłem tam profil. Wy, wspierając mnie, będziecie mogli zdobyć różne nagrody lub przywileje związane z moim kanałem, a cała historia powstania mojego profilu jest tam opisana. Serdecznie zapraszam i zachęcam. A teraz zapraszam na odcinek.
Hey, stand up guy, boy, I'm ten toes. Big body pull up in a Range Rover. I can change the whole game when I say so. I pull up, shut it down, yeah, they know. Running this game ain't a thing for me. I never switched up, no change in me. The only thing changing this season, you go against me, then you know that you tweaking, okay?
No będą to krótkie ujęcia. <laughs>
Cause baby, I'm him, I be on ten. Two stepping in the party, I do not dance. Watch how I move, make it look easy. Counting up wins, that's part of the plan. Blackmail taking up my haters a C C. I can't fail, all my victories on a repeat. I'm knee deep, need a dub, best that you seek me. I'm too sick, yeah, I know I make it look easy, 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 yeah. Tell them don't try to play me, yeah.
Ok, dwa pomiary, jeden z hamulca na sporcie, drugi pomiar z Launch Control. Także jedziemy z pierwszym pomiarem.
Sixty. One hundred.
Sport, E S P wyłączone, dobra. I włączamy procedurę.
Sixty. One hundred.
Jako że zero sto, moi drodzy, było mierzone jakieś sześć miesięcy, siedem miesięcy temu, dziś nagrywając ten materiał, dokończyliśmy po prostu tą konfrontację. Nie męczyliśmy już tego auta ponownie, kolejny raz z czasami zero sto, dlatego czasy zero sto pokażemy z poprzedniej części, kiedy nagrywaliśmy. No i dzisiaj nagrywaliśmy sto dwieście. Jak się mają nasze czasy tutaj, to już Wam, moi drodzy, mówię. zero sto mierzone z procedury i bez procedury, więc zobaczycie też, jaka jest różnica w tych czasach. Ja tutaj się wspomogę, moi drodzy. Wy będziecie mieli wyświetlone te czasy. Ja, moi drodzy, wspomogę się Tutaj telefonem. A więc jeśli chodzi o zero sto bez procedury, no to mamy pięć czternaście, cztery dziewięćdziesiąt cztery oraz pięć jedenaście do stu kilometrów od zera. E, natomiast w momencie, kiedy e, odpaliliśmy już procedurę i mierzyliśmy wtedy czas, e, no to mamy, moi drodzy, cztery sekundy, trzy dziewięćdziesiąt trzy oraz trzy dziewięćdziesiąt sześć, czyli trzy dziewięć zero sto z procedury. Najlepszy czas, jaki udało nam się osiągnąć. Zapraszam na kolejną część tej konfrontacji. Jedziemy do Niemiec. Dobra, próbujemy.
Próbuj.
Powiedz mi, kiedy będzie na telefonie.
Jest.
Dobra. Ja nawet nie patrzę na czas. Zobaczę sobie, e, zobaczę sobie, jak będę robił podsumowanie. Powiedz mi tylko, czy jest dobry.
Yy, mógłby być lepszy pewnie kwestia tego, że pod górkę mieliśmy trochę. Yy, ja jestem jako druga osoba, bo znam, znam czasy tego samochodu, ale w pojedynkę.
No dobra, no i dobra, no jesteś ym, statywem, więc no <laughs> musisz być.
Wie.
Dobra, zrobimy jeszcze na pewno jeden, nie?
Yy, przyciski sport, no.
Dobra, czyli przyciski sport, tak? O, dobra, okej.
Startujemy z wyższych obrotów, no właśnie.
I mamy osiemdziesiąt jeden i e,
No właśnie, bo tam, tam musiał zredukować, więc pewnie dlatego czas teraz będzie, myślę, że lepszy.
no lekko pod górkę mamy, ale to nic. E, Powiedz, kiedy będzie, będzie dwieście, tak?
Mhm. Jest. Mamy to.
Lepszy?
Eee, troszkę lepszy.
No ale mieliśmy praktycznie cały pomiar lekko pod górkę, nie?
Mieliśmy pod górę, no.
No dobra, e, no to teraz sobie tutaj w tą stronę już odpuścimy. E, I jak będziemy zawracać, spróbujemy znaleźć lukę, gdzie będziemy mogli sprawdzić, chociaż tym samochodem tak naprawdę można jeździć, jeździć.
No to nie trzeba szukać luk.
No właśnie.
A raczej inaczej, luki nie muszą być aż takie <laughs> duże.
No. I zobacz, nawet pasa nie zmieniałem ani nic. Zobaczyłem tylko, że auto jest troszeczkę dalej. Włączę na D z powrotem.
No.
Auto jest dalej, ee, dalej troszeczkę i wiesz, jedzie jakoś tam prędkością, powiedzmy sto sto dwadzieścia przykładowo.
Mm.
I wiesz, że zdążysz, nie? Dobra, trzeba powyżej stówy, żeby to nie gadało cały czas.
No tak.
<laughs>
No, w tym, nie, w, w tym samochodzie nie, nie, nie trzeba się y, aż tak mocno zastanawiać przy wyprzedzaniu. Znaczy inaczej. E, trzeba się zastanawiać pod kątem tego, żeby już odpuścić ten gaz.
Aha.
Nie, a nie, że, że trzeba trzymać i znaczy jak długo musisz ten trzymać, nie?
No, no, no. Czy nie zastanawiam się, czy mogę teraz, czy nie, tylko dobra, już wystarczy, nie?
Po prostu wciskasz gaz i jedziesz.
No.
I przez przypadek wyprzedziłeś kilka samochodów za dużo.
<laughs> Nie no, kurczę, luźna jazda takim autem to jest naprawdę coś pięknego, nie? To jest chyba żadne auto do tej pory, które miałem, mierzone sto dwieście. E, no nie było ich zbyt wiele, ale żadne nie zeszło poniżej dwudziestu sekund. <laughs> Więc tutaj mamy całkiem fajnie się zapowiada.
No na pewno gdzieś tam na, na tabelce będziesz je mógł odhaczyć.
No właśnie muszę zrobić tą tabelkę, wiesz? Dobra, lecimy, co? Mamy.
Zdążymy. dwieście.
No i dobra, no i mamy to i sobie spokojnie wracamy. Mamy trzy pomiary. Jesteśmy po przejażdżce w Niemczech. Trzy pomiary, sto, dwieście i czasy mają się następująco, moi drodzy. dziewięć dziewięćdziesiąt cztery, dziewięć siedemdziesiąt trzy oraz najlepszy czas dziewięć piętnaście. Takie czasy udało nam się uzyskać z dodatkowym oczywiście pasażerem e, na fotelu e, z przodu. I tak to, moi drodzy, wygląda. Odpowiadając jeszcze na pytanie, dlaczego nagrywanie było na dwa razy z odstępem około pół roku, to wszystko wytłumaczyliśmy tutaj z właścicielem w materiale, który też niebawem się pojawi na tym kanale, także warto zostawić subskrypcję na kanale i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!